Dobra, sytuacja teraz często spotykana i w jiu-jitsu, a głównie w MMA. Kiedy trzymam go w gardzie, to mnie złapie za bicepsy. Cały ciężar ciała oprze na moich bicepsach, żeby wykluczyć możliwość rąk. O ile w jiu-jitsu to mu tak za dużo nie daje, bo ja jeszcze nogami pracował, tyle w MMA już uniemożliwia mi, po pierwsze, puść tylko, jeżeli ja będę w gardzie w MMA, to tu mogę oczywiście uderzać, tak? Mogę go ściągać, mogę go dusić, tak? Mam dużo możliwości, jeżeli on mi wykluczy moje ręce, tak? Będzie trzymał, no to już tu nie mam takich możliwości. Więc stąd też będę pracował. Pierwsza rzecz, którą robię, jak mnie w ten sposób złapię, to łapię albo za ubrania, albo za jego łokcie. Kwestia czy w jiu-jitsu, no jiu, czy MMA, czy jiu-jitsu. Łapiemy za jego łokcie, żeby te ręce kontrolować. Teraz moja noga idzie tutaj przedtem na kolec biodrowy, druga noga idzie na jego plecy. Hop. Zwróćcie uwagę, jak się jego ręka ułożyła. Jego ręka już tutaj, jak ją trzymam, oczywiście mi jej nie wycofał, bo jak ją nie będę trzymał, to mi ręką ucieknie, tak? Ale jak ją tutaj fajnie sobie złapię, to jak będzie próbował uciec, to moja ręka jest cały czas kontrola, tak? Zakładam nogę na głowę i gdzie jesteśmy? W tym, co byliśmy przed chwilą. Tak? Jeszcze raz. Jesteśmy tutaj. Łapię sobie za jego łokcie, tak? Za ubranie lub za łokcie, kwestia czy robimy MMA, czy jiu-jitsu. Noga idzie na kolec biodrowy, z tej strony, którą rękę chcę atakować i skręcam się. Hop, patrzcie, jak się ładnie ręka ułożyła. A teraz popatrzcie, jak zakładam moją nogę, to ręka się idealnie przesuwa mi na brzuch, żebym wyciągnął klasyczną balachę. Jeszcze raz. Kontroluję, łapię, noga, hop, hop i mam. Proste dojście, a z takiej kontroli, tak jak mówię, gdzie ręce niby by się zdawały, są wykluczone. Raz, dwa, trzy, raz.